Dzień dobry Państwu. Dzidek teraz kłania się. czternasty październik dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zapraszam Państwa na przejażdżkę jesienną wzdłuż Stegny, wzdłuż trasy drogi wojewódzkiej pięćset jeden, która właśnie, która właśnie bierze aż do Krynicy Morskiej. Pogoda w dniu dzisiejszym mocno deszczowa, mocno jesienna. Proszę zobaczyć, stegna to już całkiem opustoszała wioska, także, także tak to wygląda i tak jak, tak jak mówię, pogoda mocno jesienna. Dzisiaj e, przez e, Polskę Północną przychodzą takie niewielkie opady deszczu. Natomiast ten deszcz specjalnie mocno uciążliwy nie, nie jest, natomiast no, tak jak mówię, podkreślam, yy, przychodzą niewielkie opady deszczu. Generalnie szaro, buro yy, i, i taka pogoda, tak jak mówię, nie zachęcająca do spacerów. Udam się w dniu dzisiejszym właśnie w stronę Krynicy Morskiej. Zobaczymy, jak wygląda remont popularnej trasy do, do Krynicy Morskiej. Zdaję sobie sprawę, że w te dni jesienne, zimowe ta trasa jest tak mam dosyć mało uczęszczana, natomiast w dniu, w dni już takie letnie, no to już mamy, można powiedzieć, oblężenie tej trasy. No jak, no jak mówiłem w innych takich relacjach, rekordy padały tego typu, że drogę właśnie od Nowego Dworu Gdańskiego do Krynicy Morskiej pokonywało się w czasie czterech godzin. Po prawej stronie proszę zobaczyć, mamy już pięknie praktycznie wykończone pobocze. Także widać, że dużo, dużo się dzieje. Natomiast można powiedzieć, że zdecydowana większość trasy jest już oddana do użytku, jest już gotowa. Natomiast oficjalne oddanie trasy pięćset jeden ma nastąpić pod koniec października, zdaje się dwudziestego piątego października ma być odbiór. Także pozostało już niewiele czasu. No ale tak jak Państwo widzą, no trasa, można powiedzieć, jest już ukończona i nie widzę tutaj jakichkolwiek powodów, żeby mogło to coś pokrzyżować te, te plany.
Także my poruszamy się, proszę zobaczyć, od Stegny praktycznie e, cały czas mamy już piękną e, drogę położoną. No i tak jak mówiłem w poprzednich relacjach, e, turyści w przyszłym roku na pewno już przyjadą e, na nową trasę. Także myślę, że korki, które doskwierały tutaj e, właśnie przyjezdnym nad morze, myślę, że się skończą, a jeżeli, jeżeli nie, no to przynajmniej dużo się zmniejszą. Tak jak podają różne źródła, mniej więcej Mierzeję Wiślaną odwiedziło o trzydzieści procent mniej turystów niż w latach ubiegłych. No, jestem bardzo ciekawy, co było powodem takich zmian, natomiast no, oby przyszły rok był nieco lepszy. Tutaj rozmawiając z y, mieszkańcami, wszyscy zgodnie twierdzą, że życzyliby sobie właśnie kolejnej, kolejnego roku, kolejnego sezonu y, dużo lepszego. Czy, no ciężko mi powiedzieć, to jak mówiłem, co, co się wydarzyło, że na pewno wpływ ma na to pogoda i nie wiem, taki brak pewności co do pogody. Ceny, które są w Polsce, też nie zachęcają do, do wypoczynku w Polsce, bo za te same pieniądze możemy wybrać inny kierunek europejski i tak jak mówię, za te same pieniądze i pogodę mamy, można powiedzieć, gwarantowaną. No ale to już kwestia, tak jak mówię, kwestia, kwestie indywidualne. Mijamy zaraz nową Biedronkę. Ta Biedronka została oddana do użytku też na początku wakacji, jak także całe wakacje już tutaj mm, tętniła życiem. W tej chwili jesteśmy już w miejscowości Sztutowo. To niewielka miejscowość właśnie na Mierzei Wiślanej, znana y, głównie z obozu koncentracyjnego K L Stutthof. I, i tak, ale również jest piękny dostęp do plaży, piękna plaża, także, y, także miłośnicy właśnie kąpieli wodnych czy kąpieli słonecznych na pewno tutaj będą usatysfakcjonowani. W tej chwili jesteśmy już mniej więcej w środku Sztutowa i będziemy za, za chwileczkę wyjeżdżali, będziemy się kierowali dalej oczywiście na Krynicę Morską. Proszę zobaczyć, trasa pięćset jeden już pięknie, pięknie ukończona. Wszystko tutaj wydaje się już e, zrobione na tip e, top. No i tu jeszcze zdaję sobie sprawę, że za chwilę powinny być dalsze, odbywać się dalsze prace właśnie na tej trasie. No ale to jak mówię, koniec października tego roku i, i powinno być wszystko już zakończone. Firma, która tutaj buduje, to remontuje tą trasę, jest duża firma Budimex, także myślę, że osobom interesującym się budownictwem w Polsce nie muszę tej firmy przedstawiać. Już, po, już powolutku wyjeżdżamy z Sztutowa. Dobra wiadomość jest taka, że widać, że opady chwilowo, chwilowo zaprzestały, zaprzestały. No nie. Także tak to wygląda. Oby, oby, oby się utrzymało to jak najdłużej. Ja mam taki zamiar, no jeżeli się uda, jeżeli pogoda pozwoli, mm, pofrunąć właśnie na wyspę, na wyspę Estyjską. No i wszystko właśnie zależy od tego deszczu. Jeżeli, jeżeli przecież by nie padał deszcz, no to niestety nijak lecieć, prawda, na wyspę Ptasią, że tak powiem. Jest to od brzegu spora odległość, mniej więcej dwóch kilometrów, także e, naprawdę nie ma co ryzykować sprzętu. Te sprzęty latające, drony, one są e, niestety dosyć drogie, drogie jak na przeciętnego e, Polaka. No ale to jak mówię, no, jeżeli pogoda pozwoli, to polecę. Proszę zobaczyć, jaka piękna trasa. Wszystko wykonane pięknie. Z tego co orientuję się, jeszcze takie prace bardziej zaawansowane będą trwały w kątach rybackich, to już za chwilę. Natomiast tak jak zapewnia nas przedstawiciel firmy wykonującej ten remont, na pewno już nie będzie poślizgu. Ta trasa miała być oddana do użytku, zdaje się, z końcem września. No i, i, i właśnie jest miesięczny poślizg, natomiast ponoć to już jest koniec, na szczęście koniec związany z remontem, remontem tej trasy. Właśnie zbliżamy się, za chwileczkę będziemy już w kątach rybackich. Zobaczymy, jak sytuacja wygląda tutaj na jezdni, ale tak jak mówię, no, wszystko tu jest raczej już wykonane. Także my poruszamy się, proszę bardzo, trasą pięćset jeden. Tu mamy jakiś tir.
Blokuje nam trasę, ale to nie ma problemu i proszę bardzo, no to już tak jak mówię, wszystko to pobocza praktycznie wykonane. Tutaj pozostało jeszcze, proszę bardzo zobaczyć, taki odcinek, generalnie raczej same wykończenie już naprawdę i porządki pozostały, chodnik położony, także proszę zobaczyć, to już pracy zostało, że tak powiem, na dni, a nie tygodnie. Na tym odcinku właśnie najwięcej było właśnie do zrobienia. Po lewej stronie mieliśmy zatoczkę, która jeszcze wymaga troszeczkę pracy, po prawej stronie również, ale tak proszę zobaczyć, no, jak mamy dzisiaj czternasty październik, myślę, że dwa tygodnie, no nie, niespełna dwa tygodnie i wszystko powinno być oddane do użytku. Tu jeszcze pan, widzę, ruch wahadłowy steruje, steruje ruchem. No ale tutaj w tej chwili, o tej porze roku to, to nie jest problem. Taki ruch wahadłowy, rzeczywiście problem się zaczyna, zaczynał w miesiącach letnich, jak dosłownie te korki powodowały wie, wielogodzinne stanie na tej drodze. Naprawdę był tu, był tutaj horror i najlepiej, tak jak dla mnie, ja jak tu przyjeżdżam sobie ponagrywać, proszę zobaczyć, tutaj pięknie brukują nam zatoczkę. No i tu jeszcze prace jakieś jeszcze są wykonywane, natomiast no proszę zobaczyć, to wszystko pod wykończeniem w tych dużych torbach kostka, także dowieziona, także będzie wykorzystywana i, i proszę zobaczyć, no tu jest naj, najbardziej ten front robót jeszcze otwarty, ale tak jak mówię, to już jest wykończenie i myślę, że powinno być wszystko ukończone z dniem dwudziestym piątym październik, października. Także tak to wygląda. Wyjeżdżamy powoli już z kątów rybackich, no i przed nami w niedługim czasie będą skowronki. Miejscowość każdemu, każdej osobie interesującej się tutaj tą okolicą, przekopem doskonale zna tą miejscowość. Już nie mówię, że tutaj był, ale wie doskonale, gdzie jest położona.
I już ze Skowronków mamy w najbliższej odległości kanał przez żeglugowy przez Mierzeję Wiślaną. Także tak to wygląda sytuacja, sytuacja na Mierzei Wiślanej. Ja tam podawałem w ostatnim filmie taką informację, że pogłębianie rzeki Elbląg ma być przedłużone, proszę Państwa, o trzy lata. Na początku, zdaje się, roku, tego roku był termin oddania do użytku już drugiego etapu pogłębiania dwudziestego, zdaje się, listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I wtedy też mówiłem, że nie wierzę w ten termin, że będzie dotrzymany. No i tak też się stało. Rzeka Elbląg jest przewidziana w tej chwili na pogłębienie do trzech lat. No to mamy spory okres. Natomiast nie wspomnę już o porcie w Elblągu, który no tam ponoć na rzece zalegają tysiące ton gruzu, jeszcze po wojnie zrzucane do rzeki. Nie było gdzie, jakiś taki najgorszy gruz to pchano do, właśnie do rzeki i tam ponoć właśnie tak wygląda dno. Z rozmowy właśnie z mieszkańcami Elbląga właśnie mam takie informacje, że w tym centrum Elbląga właśnie te, te dno jest tam jest bardzo płytko, a to wszystko właśnie za sprawą, tak jak mówię, gruzu zalegającego, zalegającego na dnie rzeki. No i praktycznie jeszcze do lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku miasto Elbląg tuż przy rzece, tam jeszcze były prowadzone takie prace, odbudowa po wojnie, także trwało to bardzo długo i no w końcu można powiedzieć, że ta starówka pięknie wygląda, chociaż przy samej rzece tam widziałem, jest jeszcze, zdaje się, po, po drugiej wojnie światowej mm, są jeszcze takie budynki wymagające właśnie odbudowy. No to moim, moim prywatnym zdaniem za, za, to, za tę odbudowę powinni zapłacić nasi zachodni sąsiedzi. No ale jest jak jest i tutaj nikt się raczej tym nie, nie przejmuje i nikt sobie głowy tym nie zawraca. W tej chwili proszę zobaczyć, jesteśmy w miejscowości Skowronki i mamy dosłownie już do przekopu Mierzei Wiślanej, nie wiem czy osiemset metrów, bardzo blisko, także tak to wygląda.
Tę kamerę poprawię, bo widzę, że yy, tak mi się cały czas yy, przekręca. Muszę zainwestować w nowy uchwyt. Yy, ten uchwyt niby porządny, a z jakimś czasem yy, po prostu się wyrobił. Mamy ostatni zakręt. Ja już tutaj stąd widzę yy, pierwsze elementy yy, przekopu Mierzei Wiślanej i no i teraz znowu troszeczkę deszcz pokrapuje, no szkoda, no ale co poradzi, nic się nie poradzi, nic się nie poradzi. Yy, pojadę może do Krynicy, troszeczkę coś tam może zjem i wracając już, yy, wracając już może będzie po deszczu, a jeżeli nie, no trudno, wtedy będę musiał lot odwołać. Mamy most południowy otwarty, także spokojnie przyjedziemy nim. Północny zdaje się też, to może pojedziemy w tej chwili mostem północnym. Przy okazji będą mieli Państwo okazję zobaczyć, jak wygląda w dniu dzisiejszym, to jest czternastego październik, przekop Mierzei Wiślanej, dokładnie kanał żeglugowy przez Mierzeję Wiślaną. Ja troszeczkę kamerkę przekręcę. No i proszę zobaczyć, jak tu wygląda. Pogoda to, jak mówiłem, dzisiaj e, taka nieciekawa e, dla turystów, dla zwiedzających, e, pochmurnie, brzydko, no ale początek już jest jesień, nie mamy co, czego się spodziewać. Przyjeżdżamy mostem. E, po lewej stronie pusto, po prawej stronie również pusto, nie ma żadnego ruchu. Kanał zamknięty niestety. Tyle pieniędzy zainwestowanych i jak na razie póki co ten kanał nie przynosi żadnych takich wymiernych korzyści finansowych. No. Dziwna sytuacja, troszeczkę dla mnie niezrozumiała, ale nie mnie to osądzać, nie mnie to komentować. Jesteśmy już na drugim rondzie. Jak mówię, nieliczni spacerują. Zakładam, że albo mieszkańcy, albo jeszcze turyści, którzy przyjechali. Przyjechali. Ja byłem tutaj półtora tygodnia temu na takim wypadzie w Piaskach, bardzo fajnie i zamierzam, nie wiem, czy w listopadzie, czy zamierzam jeszcze raz sobie Przyjechać na Mierzeję Wiślaną na kilka dni. Bardzo fajny spędzony czas, także zapraszam na Mierzeję Wiślaną nie tylko podczas sezonu, ale i po sezonie w te dni zimniejsze i, i, i chłodniejsze. Tu już proszę zobaczyć, to z tą kamerą muszę walczyć. Tu już mamy trasę pięknie oddaną i proszę zobaczyć, jaki mamy ruch na drodze. Tutaj rzeczywiście w miesiącach po, po sezonie sezonowych ten ruch jest bardzo niewielki, natomiast wszystko się zmienia w miesiącu, mniej więcej początek maja zaczyna się sezon turystyczny na Mierzei Wiślanej, no i tutaj te drogi pękają w szwach, że tak powiem. Ja w tej chwili już jadę do Przebrna, zobaczyć, jak wygląda sytuacja związana z lotem. Natomiast patrząc się na szybę samochodu przednią, no niestety w tej chwili lot dronem jest niemożliwy, także nie będę leciał. W Przebno przyjadę i będę kierował się już na Krynicę Morską. Państwo bardzo chętnie oglądacie te filmy z Krynicy Morskiej. Widzę, że to jest takie miłe wspomnienie letnie. I szczególnie takie króciutkie filmy, shorty mają dosyć, tak się cieszą sporo popularnością. Film taki sześćdziesięciosekundowy pokazujący właśnie te miejsce, gdzie się było latem na wakacjach, natomiast w takiej scenerii opuszczonej, no to też taka fajna, fajna sprawa zobaczyć właśnie Krynicę Morską bez turystów, bez tego zgiełku letniego. Także w tej chwili już opuszczam, dojeżdżam do miejscowości Przebrna. No ten deszcz, no nie wiem, co tu jestem taki trochę rozkroku stoi, ale może zajadę. Ten deszcz w tej chwili, w tej chwili przestał padać. Jest szansa, że przynajmniej przez jakiś czas będzie można wykonać lot na Wyspę Ptasią, Estyjską. Ta wyspa estyjska, taka nieco dziwnie, dziwna nazwa, natomiast odwołuje się do starodawnych czasów, właśnie do tutaj tego tego właśnie obszaru. Natomiast ja nie wiem, czy Ptasia Wyspa nie byłaby takim, taką nazwą chyba bardziej dostępną, przystępną. Także proszę zobaczyć, ja już teraz dojeżdżam praktycznie do końca tej trasy i mamy przy, przed sobą ulicę Wiejską. Jest to ta droga właśnie z płyt betonowych, która prowadzi wzdłuż tej wioski, wzdłuż Zalewu Wiślanego. No i właśnie tu już będę powoli kończył swoją relację samochodową. O, dzisiaj mi się bardzo długo zajęło, dwadzieścia trzy minuty. Zapraszam Państwa, którzy nie subskrybowali mojego kanału Dzidek Teraz, do subskrypcji kanału. Podczas gdy film się podobał, również zapraszam do łapkowania, lajkowania filmu. Te, te czynności pozwalają mi na poszerzenie zasięgów oraz w razie pytań, czy w razie jakichś wątpliwości, cokolwiek, zapraszam do, do pisania po prostu komentarzy. Także życzę miłego dnia. Kłania się Dzidek Teraz. Do widzenia. Trzymajcie się. Cześć.